Korzystając z niewiarygodnie pięknych okoliczności przyrodniczych, wiosennych, są takie różne charakterystyczne cechy krajobrazu Górnego Śląska. I to dla każdego będzie co innego. Jeden powiedziałby, że takie typowe tutaj dla tej ziemi jest krajobraz taki stricte industrialny. Jakiś szyb kopalni, jakiś komin, jakiś budynek huty. Ktoś by powiedział, że jest to wielorodzinny dom z czerwonej cegły, familok, czy jakiś, prawda, kościółek, jakaś kamienica. Ale jest jeszcze jedna bardzo taka charakterystyczna tutaj rzecz, która nie tylko na Górnym Śląsku występuje, ale mam wrażenie tutaj ze szczególnym zagęszczeniem, są to wszelkiego rodzaju kapliczki. Kapliczki przydrożne, małe, duże. Charakterystycznym krajobrazem Bytomia jest też to, że jest cały rozkopany i już nikt nie wie, jak wyglądał przed. Tu przejście z jednej strony ulicy na drugą to nie są takie proste rzeczy. Pati, zajrzyj tam, co się tam dzieje. Jest tam co? No i te kapliczki to często są tacy, jak się to mówi mądrze, niemi świadkowie historii. Na nich często są różne inskrypcje, czasem po łacinie, czasem jakąś taką łamaną polszczyzną, czasem po niemiecku. Większość tutaj z nich jest tak z przełomu, powiedziałbym, gdzieś dziewiętnastego, dwudziestego wieku i kilka takich fajnych, ciekawych przypadków wam pokażemy. Na pograniczu w zasadzie prawie już Piekar Śląskich i Bytomia, no oczywiście jak Piekary Śląskie, to nie można wspomnieć o pięknej, odnowionej jakiś czas temu kaplicy Maria Hilf. No i tutaj mamy pierwszego przy ulicy Witczaka niemego świadka historii, Krzyż Wdzięczności za dar kościoła Świętego Jacka w stulecie konsekracji kościoła. I tu widzimy nową tabliczkę, a tutaj za nim gdzieś ukrytą: Człowieku, wzbudź się dla Pana Jezusa Chrystusa. Także no prawdopodobnie ten oryginalny tutaj napis łaciński i polski e, powstał w tym roku tysiąc dziewięćset piętnastym, gdzie po stu latach zamontowano tą tabliczkę nowszą. Ciężko powiedzieć, czy oryginalnie na przykład w dolnej części tej kapliczki nie było jeszcze napisów niemieckich, bo często to wyglądało tak, że właśnie te najstarsze kapliczki mają te inskrypcje e, albo po łacinie, albo jakąś lepszą lub gorszą polszczyzną, bo silono się tutaj jednak od używania miejscowego języka, miejscowej mowy śląskiej na pisanie tego w miarę jak kto potrafił po polsku, ale do tego jeszcze przejdziemy. Potem te trochę późniejsze są częściej pisane po niemiecku. Potem oczywiście za czasów hitleryzmu wszelkie ślady polskości były wymazywane, także te napisy, także te inskrypcje jakieś po polsku często były skuwane, a potem zaś niestety analogicznie po czterdziestym piątym roku za P R L u znowu skuwane i zamalowywane były te napisy niemieckie. A zdarzyło się też tak na przykład, że na jednej kapliczce była inskrypcja właśnie i polska, i niemiecka, albo e, łacińska i niemiecka. Zobaczymy, co znajdziemy dalej. Wspominałem o tym, że też takie kapliczki często były wmurowywane w wielorodzinne familoki albo w kamienice. I tu jest taki przykład.
Gdzie widzicie, niestety po tej kapliczce, po tej świętej figurze zostało tylko takie miejsce, gdzieś to prawdopodobnie zostało rozkradzione, rozszabrowane czy uległo zniszczeniu. Zachowało się jedno, to miejsce jest puste, a tutaj z lewej strony macie, nie wiem czy coś będzie w ogóle widać na tym nagraniu, ale jest Maryjka. Już żeśmy są po drodze na Rozbarku, to nie sposób nie wspomnieć tutaj o pięknej takiej kapliczce pod kościołem świętego Jacka, którego zresztą tutaj nawet mamy, z figurą Matki Boskiej, stojącego w towarzystwie, o ile się nie mylę, świętego Floriana, patrona między innymi strażaków, który gdzieś tutaj trzyma jakiś, jakąś kielnię do polewania wodą. Tutaj u stóp miniaturka być może tutaj starego kościoła, który stał w tym miejscu. No i co tutaj mamy? Tutaj bardzo stara kapliczka, tysiąc osiemset osiemdziesiąty trzeci rok i inskrypcja po łacinie. Uwielbiany Chryste, błogosławimy Ci, żeś przez krzyż odkupił świat. Widzicie? Tutaj macie technologię w starciu z rokiem tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim. Może tutaj nie kapliczka, ale tu jest ciekawa kamienica. No, ciężko nie odnieść wrażenia, że właścicielami byli państwo albo pan Spyra. Może to był ten Spyra ze słynnego przeklętego kamienia na Piekarskiej. W kamienicy być może w nie najlepszym stanie, chociaż remontowanej. Znowu mamy piękny przykład figury takiej kapliczki właśnie w elewacji. Jakiś tam, czy to Pan Jezus, czy Józef Stary, ciężko powiedzieć, ale jest. Cyrk. Ale że mieszkamy w Polsce, to do cyrku łazić nie trzeba. A tu w Einfarcie przy okazji jakaś pamiątka po, po Gisze, wielkim przemysłowcu. O! Pociąg! Patty mówi, że jak się przejdzie pod mostem z pociągiem, to będzie szczęście. Zobaczmy.
Co, czujesz to?
Nie, ale zaczęło mnie boleć kolano. Tym razem tutaj tajemnicza kapliczka. Pan Jezus na krzyżu, Matka Boska i tyle. Inskrypcji brak. Bez mała trzy kilometry. Patrycja prawie cztery, aż usiadła. Już nie ma siły. Proszę się wypowiedzieć, czy jeszcze ma pani siły?
Chyba mam.
My się tu zastanawiamy z Patrycją, proszę rozwikłać nam zagadkę. Co idzie w tak potężnych i tak skomplikowanie krętych rułach? Za duży na twoje.
No.
A to...
Ej, całkiem fajne. Jak ktoś chce, to tu będzie to leżeć. Daleko teatru, Rozbark.
Tu na Zamenhofa się stracił kot. Jakby ktoś widział takiego kota, to goście się pod te numery. U podnóża historycznego Bytomia, bo tam ten kościół już by był za murami. Gdzieś tutaj przebiegałyby mury miejskie, gdzieś tu by już był Bytom, a tu by już nie było Bytomia. Jest taka oto piękna, masywna kapliczka wymurowana z Maryjką, z dzieciątkiem. Tu nie ma żadnej inskrypcji w tym przypadku, ale to też gdzieś obstawiam. Na pewno druga połowa albo końcówka dziewiętnastego wieku było to zbudowane. Całkiem możliwe, że tutaj te kamienie to są resztki murów obronnych Bytomia, zburzonych gdzieś tysiąc osiemset dwadzieścia coś tam, nie wiem, nie będę się mądrował. Dalej nie włażę, bo mnie tam coś wsyśnie. Przed kościołem mariackim w Bytomiu, jako najstarszym kościele w Bytomiu, w sumie starszym od Bytomia, kapliczek pięknych jest aż trzy. Tutaj na jednej mamy świętego Floriana, zleje z kibla wodę na płonącą budowlę, być może jakąś starą wersję tego kościoła, który tu stoi od tysiąc dwieście trzydziestego pierwszego roku. Tutaj mamy taką piękną, bogato zdobioną kaplicę z przodu z herbem, no ile się nie mylę, Donnersmarcków, bo kilku członków tej znamienitej tutaj rodziny jest pochowane nawet w krypcie pod tym kościołem. No a jak żeśmy są przy Donnersmarckach, to nie można nie podejść tutaj pod kościół Trójcy Świętej, gdzie wmurowana jest taka kaplica z Panem Jezusem ukrzyżowanym i tutaj na dole tablicą pamięci hrabiego Henkela Donnersmarcka, zmarłego w dniu czwartego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego. Taka, takie postacie jak na przykład rodzina Donnersmarcków to były tutaj wielcy dobrodziejowie, którzy, no gdyby nie oni, to byśmy tutaj nie mieli wielu tych pięknych rzeczy. A ja teraz opuszczam Bytom i kieruję się w kierunku miasta Katowice. No, nawet nie najgorzej, sprawnie poszło. Tu są dwie. Tu w Katowicach bym chciał podejść do dwóch miejsc, chociaż oczywiście biorąc pod uwagę, jakie wielkie to jest miasto, to zabytków i kapliczek tu jest pewnie pięćset. Ale proszę Państwa, na spokojnie, nie wszystko naraz. dziewięćdziesiąt procent przypadków w to miejsce szedłem tylko po to, żeby się napić piwa w Cybermachinie. Nigdy nie przystanąłem na tym, jaki tu mamy piękny zabytek. Święty Janie, módl się za nami. Nie przejechałem taki kawał drogi, żeby pokazać taką jedną losową, fajną kapliczkę. Musimy się dostać na Bogucice.
Czy można się zgubić w Katowicach, mieszkając całe życie od nich dziesięć kilometrów? Owszem, można. Miałem wysiąść na Misjonarzy Oblatów i pójść na Koszutka Katowicka, przystanek autobusowy, a poszedłem gdzieś indziej. W sumie to wystarczyło się jak człowiek popatrzeć na znak. No nic, mój błąd. Udało się cudem dotrzeć bez większych perturbacji. A zapytacie, Niklaus, czego ty szukasz akurat na Bogucicach? Zaraz wam pokażę, po co się tu przywlokłem. W ogóle jaka tu jest wielka różnica pomiędzy tym śródmieściem Katowic, pełnym wieżowców, których tam coraz więcej powstaje, a takimi miejscami jak na przykład Bogucice, które jeszcze nie tak dawno oczywiście częścią Katowic nie były. Ale widzicie, to jest to, to jest ten klimat. Czerwona cegła, półokrągłe okna i mała kapliczka tutaj w ścianie z Maryjką. Piękna sprawa. No a w tu takim otoczeniu dość, no lekko rzecz ujmując, zrujnowanego budynku. I powiecie, no kapliczka, kapliczka fajna, murowana, tutaj z figurą Maryjki, ale co w niej jest takiego szczególnego? Mówiłem wam, że kapliczki miały napisy po łacinie, po niemiecku, po polsku, a tutaj mamy kapliczkę z inskrypcją po śląsku. Przeważnie to było tak, że o, ludzie tutaj żyjący jakoś w kontaktach prywatnych porozumiewali się w tej mowie śląskiej, ale jakoś mieli opory przed używaniem jej w piśmie, także dlatego one były głównie po niemiecku. Po polsku czasem w tych właśnie polskich inskrypcjach się ta śląska mowa przebijała. Fundatorzy tego krzyża, posiedziciele gruntu z gminy Bogucki, tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem. Widzicie, taka niby błaha rzecz, jedna z wielu kapliczek przydrożnych, a okazuje się oprócz, oprócz tego, że niemy świadek dawnej historii sprzed stu trzydziestu przeszło lat, to jeszcze do tego zabytek językowy śląskiej mowy. Czarny kot. Oby nie przyniósł pecha. W ogóle powiem wam, że ja tutaj w Bogucicach jestem pierwszy raz w życiu, jakoś mnie tu nigdy nogi nie przywiodły i z punktu widzenia architektury to tu są po prostu wspaniałe rzeczy. Takie, które mi się podobają najlepiej. Przed szpitalem zakonu Bonifratrów. Nie wiem, czy to można zaliczyć na kapliczkę. Złota Maryja na takim wielkim postumencie. Raj dla fanów ceglanej zabudowy. Znowu zabytkowa kapliczka. Tutaj zabytkowy, piękny, ceglany kościół. No powiem wam, że no tu ja, tu jak ryba w wodzie, no. A tutaj na familoku kukuczka. No, osiem kilometrów <coughs> Prawie piechty natrzaskane. Pogoda, mam nadzieję, będzie już taka jak teraz, albo tylko lepsza. Także takich różnych podróżnych vlogów, jakichś takich luźnych opowieści, bo nikt się tu nie robi specjalistą. Może nie robię najlepiej, ale kto robi dobrze? Myślę, że parogodzinny materiał by nie starczył, żeby tu ogarnąć jedno niewielkie górnośląskie miasto, ale parę takich przykładów wam pokazałem. To są takie rzeczy, które człowiek gdzieś na co dzień mija, a często nawet w ogóle na to nie zwraca żadnej uwagi. Jeżeli wam się materiał podobał, proszę zostawić tam jakąś łapkę w górę, komentarz, a jak nie, to też. Tu może nie pod kapliczką, ale pod bajtlem na misiu i prawdopodobnie najżółciejszym domu na Górnym Śląsku. Żegnam was. Nara.